Na zlocie w Kwidzynie można się przejechać nie tylko swoim klasykiem, klasykiem kolegi, ale również klasycznym autobusem, więc z Nakła nad Notecią przyjechał Ogórek, oryginalny jelcz, którym odwiedzający zlot w Kwidzynie mogą sobie pojechać na wycieczkę krajoznawczą, zobaczyć, jak wygląda miasto Kwidzyn, jak wyglądają okoliczne drogi. Chętnych nie brakuje. Wycieczka odbywa się już po raz czwarty albo piąty dzisiejszego dnia. Jak widać, kolejka się ustawia, jedni pasażerowie wysiadają, kolejni wsiadają. I tak można się w Kwidzynie przenieść w czasie do epoki, kiedy ogórkami jeździli wszyscy polscy obywatele. Muzeum Motoryzacji w Paterku dostarczyło tego wspaniałego ogórka. I zaraz wybierzemy się razem z pasażerami na przejażdżkę po Kwidzynie.
Ale nie ten. To co, jedziemy, nie? A jak były wycieczki, to pasażerowie śpiewali kierowcy piosenki.
Jedziemy!
Może ktoś umie. Bo nie było takiego radia.
Przy okazji zapytamy kierowcy, jak jeździ się takim jelczem. Czym różni się jeżdżenie takim zabytkowym ogórkiem od współczesnej jazdy autobusem lub P K S-em?
Po pierwsze, nie zmieni biegu, jak nie umie, bo to jest niesynchronizowana skrzynia biegów. Trzeba umieć zmienić bieg. Następnie trzeba kontrolować hamulce, bo tu nie są takie hamulce jak w nowoczesnych autobusach. To było w instrukcji, że najpierw ma zahamować silnikiem, biegami, a na końcu hamulcem nożnym. Więc trzeba umieć jechać i kontrolować, żeby miał powietrze w hamulcach. No i wiadomo, ciężko się skręca, bo nie ma wspomagania. Trzeba odpowiednio dobrać jazdę i, i patrzeć na warunki i trzeba wtedy wiedzieć, kiedy jaki bieg wrzucić, żeby można było skręcić kierownicą odpowiednio.
I tak właśnie wygląda jazda ogórkiem w Kwidzynie. Takie atrakcje tylko w Kwidzynie. Musicie tutaj być następnym razem.